Słowo Boże na każdy dzień. Ewangelia według Świętego Łukasza. Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a podążali z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy przybliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok pan zditował się nad nią i rzekł do niej Nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, przystanęli i rzekł Młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A zmarły usiadł i zaczął mówić. I oddał go jego matce. Wszystkich zaś ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili, wielki prorok powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Pan lituje się nad swym Ludem. W każdym trudzie życia, w każdym umartwieniu nie zapominaj o Jezusie, który pomoże Ci przejść przez krętą i czasem ciernistą drogę. Błogosławionego dnia.